Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w szybkim, zimowym, czerwono-płaszczowym lookbooku. Zapraszam Was dzisiaj na dwa stroje dnia z moim nowym, czerwonym płaszczem polskiej marki Patrizia Aryton. I jest to już ostatnie moje nowe okrycie wierzchnie w tym sezonie, obiecuję. W każdym razie jest to płaszcz wykonany z wełny dziewiczej i z moheru, bardzo ciepły, o bardzo intensywnym czerwonym kolorze. To jest taka czerwień moich ust, to jest taka czerwień, którą ja uwielbiam, którą ja jak tylko zakładam, to od razu mam więcej energii. Po prostu kolor dla mnie idealny. Płaszcz został uszyty w usłudze szycia na miarę, bo Patrizia Aryton na stronie ma taką usługę, że tam możecie swoje wymiary wpisać i Wam zrobią na miarę, więc ja mam ramiona na miarę, idealnie krótkie rękawy dla moich krótkich rąk, a w talii podałam dużo więcej niż mam naprawdę, bo chciałam, żeby ten płaszcz był e, szerszy, żeby mnie nigdzie nie opinał, żebym miała opcję noszenia go i na luzie, i właśnie bardziej elegancko. No więc moje dwie dzisiejsze stylówki. Pierwsza to będzie ten płaszcz w wyjściu do lasu na spacer. E, mam go w tym momencie nieprzywiązanym paskiem, tylko właśnie o tej takiej szerokości prostej, takiej bardziej marynarkowo-męskowej. To mi się też bardzo, bardzo podoba, dlatego podałam w tej talii też trochę więcej. W każdym razie mam go założonego do jeansów, do girlfriendów, z Topshopu, do emu e, wygodnych. To są krótkie emu, chyba ten model Stinger, tak mi się nazywa, tak mi się wydaje, że to jest ten model. W każdym razie mm, bardzo mi się wygodnie, ciepełko w nich chodzi. Może to nie jest idealne obuwie na wyjście mokre do mokrego lasu i na błoto, ale starałam się to błoto jak najbardziej omijać i emu przeżyły. Do tego mam jeszcze czapę, to jest e, Czapokabra, Czupakabra, Czapokabra chyba. Jak zwykle link do wszystkich rzeczy, które mam na sobie, będzie na dole w opisie, tak jak pod każdym filmem. W każdym razie to jest polska marka wełniana czapa. Kupiłam ją sobie, bo stwierdziłam, że właśnie na takie wyluzowane stylóweczki będzie mi idealnie pasować do tej czerwieni, ta szarość. I do tego jeszcze nowa torebka Patrizia Pepe, kupiona na wyprzedaży ze złotem. Ona ma takie piękne złote detale, tą ważkę taką z tyłu, ma taką malutką waszunię przy łańcuchu, do tego jeszcze ma taką wielką, fajną na magnes działającą kłódkę, która sama się trzyma, bo właśnie tam jest magnes, bardzo fajna sprawa. W każdym razie widzę, że mi tu słońce świeci, tak coś mi chyba tu poprzepalało, ale myślę, że będzie dobrze. E, także to będzie stylóweczka numer jeden, a stylówka numer dwa to jest ta, którą mam w tej chwili na sobie, czyli to jest płaszcz w wersji bardziej retro, eleganckiej powiedzmy, do beretu, także dzisiaj słuchajcie uważnie, nie będę dwa razy powtarzać, w takiej wersji jestem. E, I jeszcze do moich kozaków z Passo a Passo na miarę cholewkowych i do tego mam jeszcze ten płaszcz spięty paskiem z Simple. To jest pasek, który kupiłam, jak kupowałam moją torebkę, notabene w tym zestawie też mam tę torebkę moją, e, super, bo stwierdziłam, że chcę mieć coś do przepasania futra.
Futrzaka, który pokazywałam, o, którego miałam na Fashion Weeku, o, tak, był już w jakimś filmie. No ale stwierdziłam, że również później, jak przyszedł do mnie ten płaszcz, to stwierdziłam, że będzie również ten pasek idealny do płaszcza. Także go tak sobie przewiązuję, no i tak sobie w nim śmigam. Do wersji miejsko, elegancko, retro, powiedzmy. Także mam nadzieję, że oba stroje dnia Wam się podobają. Dajcie znać, którą wersję płaszcza na mnie Wy wolicie. I czy Wy macie może jakiś taki swój ulubiony płaszcz? Myślę, że to jest teraz mój ulubiony płaszcz numer jeden. Jak tak patrzę na tę czerwień, to od razu chce mi się działać, kręcić, chodzić i robić różne fajne rzeczy. Także, bo już zaczynam się rozgadywać, trzymajcie się ciepło, mam nadzieję, że moje stroje dnia Wam się podobają i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!